Witajcie moi fani po chwilowej przerwie mojej tutaj na kanale. Yy, jesteśmy jak zwykle tutaj z psem, który będzie gonił za chwilę łabędzie. One już wiedzą, bo już czasami nawet uciekają od samego samochodu. Wystarczy, że się zatrzymam. Eee, nie było mnie, bo yy, nie miałem czasu zmontować filmów z yy, siewu nawozu. Tak, yy, które były w piątek i w sobotę. Dzisiaj mamy środę. Yy, trochę się rozchorowałem w poniedziałek i już się lekko podkurowałem tam przez te dwa dni. Myślę, że już jutro wracam do formy i do nagrywania. Dobra, pies, wyłaź, bo masz robotę. Wyłaź, pies. Leć, Czaki. Leć. Leć. Dobra, pasożyty pogonione. Myślałem, że wczoraj rozsieję kizeryt, ale już tak się źle czułem, że stwierdziłem, że wolę się położyć w domu, odpocząć ee, i się wykurować, niż później się męczyć nie wiadomo ile czasu. Bo azot już jest posiany tutaj. Teraz jeszcze mi został kizeryt, ale to o tym kiedy indziej. Dawaj, wsiadamy. No i dwa dni niestety, no w zasadzie to trzy dni mam zmarnowane. No i dobra, jestem tutaj na, na polu, które, w które tak jakby nie mogę wjechać na razie. Eee, zaraz pokażę, o co chodzi. Ale to chyba nie trudno się domyślić, bo pewnie już widać. Zobaczcie tutaj. Tu jest taki problem, że pies, bo się kurde u, utopisz się, chodź tu. Znaczy no nie, nie utopi się tylko. Łapy sobie pomoczysz, o. No jest tutaj, o, tragedia. Eee, no i nie bardzo tutaj mogę cokolwiek zrobić w tym momencie. Na jesień, na jesień, na zimę też nie mogłem tutaj nic zrobić. Niestety deszcze padały, a tu jest taki teren właśnie, jak widać, że jest tutaj miejscami mokro.
No i druga rzecz jest taka, no ale to jest najmniejszy problem, no. Nasz kolega Grzesio, znacie Grzesia z gry o plon, nie zabrał słomy, jak się umówiliśmy. O. I tak to wyszło, że jeszcze jest tutaj słoma i chyba ja ją sam będę musiał stąd posprzątać. Grzesiu, nieładnie. Ja wiem, że nie masz czasu, ale można było to jakoś załatwić. Jak ty nie masz czasu, to może ktoś za ciebie by to zrobił. Ale tam nieważne. I tak czekałem, czekałem, aż Grześ zabierze. I się nie doczekałem, sam to będę musiał zabrać. Ech. I tak. O kurde. Nie wiedziałem, że już obornik roztrzęsiony. No to dobrze, chociaż obornik jest roztrzęsiony. A teraz tak na poważnie. Miałem tu siać owies. Ale nie wiem, czy jest sens siać owies, czy może facelię, bo też taką ewentualność brałem pod uwagę. Ale to by trzeba było już się uwijać i do końca marca to posiać. No ale tak, zanim ja to posieję, zanim to zaoram i tak dalej, i tak dalej, to już będzie koniec marca. Bo trzeba by było tutaj zabrać te be- belki. Może ruszyć tutaj talerzóweczką, aczkolwiek to niewiele da. I dochodzimy do najgorszego. Właśnie. Do tego dochodzimy. Co tutaj się odjebało? To wam powiem historię taką, że była, było dogadane właśnie z koleżką Grzesiem, że mi tą słomę zabierze, powiedzmy za darmo, bo mi ona zawadzała, ale nie zdążył jej sprasować, bo wyjechał do Niemiec, a później prasa pojechała na lawecie. O, deszcze chodziły i tak dalej. No. Deszcze chodziły.
No i się skiepściło. A tutaj nawet nie mogłem wypryskać. Nie mogłem nic wypryskać, bo po prostu ledwo co tędy przejechałem z opryskiwaczem i to wszystko przerosło. No ja mam poważny problem, nie wiem, co mam tutaj zrobić. No wiem, że to nie wygląda za ciekawie, ale tak. Tutaj nawet nie mam szans, żeby wjechać. Znaczy no, wjechać. Wjechać wjadę, ale nie wyjadę stąd. I kurde, problem jest. Właśnie to jest problem. Co ja mam tutaj biedny zrobić? Czekać, aż to przeschnie i nie wiem, później jakiegoś łubinu tu posiać, bo miałem siać owies. No ale się nie da, to jest niemożliwe. O, jakieś ptaszki. No to jest niemożliwe, żeby tutaj posiać owies, bo żeby posiać owies, to już tutaj trzeba będzie orać. Znaczy trzeba by było tutaj orać. Ale no, no jak widać, nie da się tego zrobić. Jak z opryskiwaczem musiałem stąd uciekać, bo ledwo co się wyślizgałem. A to było na jesień jeszcze, jak pryskałem tutaj, randapowałem. Tam ładnie się zrandapowało. Tutaj no było tylko buta i u, u, ucieczka. No tędy, przeje tędy przejechałem. To widać, że tutaj wziął glifosat. O, tu jest pasek. O. O, tędy, te, tutaj, tutaj widać wzięło. To jest spryskane. Dziki zryły. No kurde, poważny problem tutaj się zrobił. To jest... Nie wiem, co mam robić. Miałem, miałem inny plan, ale to z niektórymi rzeczami nie wygram. O. Nie do końca to jest moja wina, że tu się tak stało, bo co ja miałem zrobić? Co ja miałem zrobić, no? Plantekę na, narzucić, żeby nie padało. Jest popryskane tutaj. I uciekałem stąd, bo już ledwo co jechałem traktorem o te tutaj kolejny. Właśnie to pokazują. Zapadałem się i z opryskiwaczem nie dałem rady po prostu normalnie przejechać. Więc się wycofałem stąd. Już myślałem, że będę wzywał pomoc, Ale na szczęście wyślizgałem się stąd, a tam, gdzie na początku wam pokazywałem, tam, to już mnie Sebastian musiał wyciągać, bo przeliczyłem swoje możliwości. No i tak, tutaj jest wypryskane, tutaj niestety nie, no bo się nie dało. Kolejna sprawa jest taka, oprócz tego, że belki są niezabrane, to jest najmniejszy problem. Tutaj w ogóle nie jest sprasowane. Wtedy, kiedy to było skoszone, yy, Grzesiek miał, miał to sprasować, ale yy, przyjechał tutaj wtedy koleżka właśnie sprasować tą słomę i się rozpadało. Właśnie. Jeszcze pamiętam, jak ze zbożem uciekałem w deszcz <laughs> z bezplandeki, z przyczepu właśnie stąd. No i zobaczymy, czy pójdzie.
Masz linę jak coś?
No właśnie, kurde, nie mam.
Ja też nie mam.
To niedobrze.
O, elektryka.
Dobra, jedzie.
I to mi się podoba. Większy otwór zrobić.
Ty, wyjadę, kurwa, wyjadę, panie. To się zatrzymywać za bardzo nie mogę. Bo tu jest taki piach, że wiesz, siedzisz.
To na piachu nie siałem już do tego.
Siądziesz, siądziesz. Właśnie o to chodzi, że on jest taki, że tu się w, w, wciska się w niego, nie? Zatapiasz się w tym piachu. Oj, dolało to i wyschnie, no tak o. Aby, aby za długo nie stała.
Aby jutro nie lało.
To ja zwolnię, a ty wyskakuj. Już nie prasujesz pewnie, nie?
No to tak, to mokre już.
No, no dzięki, no na razie.
Na razie.
Przynajmniej wiesz gdzie. No i to tak zostało, no i czekało, aż przeschnie. Prasa pojechała na lawecie. I przyjechał drugi koleżka, który to kto właśnie sprasował, ale już tego się wyrzekł. Tutaj. No i to tak zostało. I nie mam jak tego w ogóle na razie uprawić. Bo musiałbym tu helikopterem chyba robić, żeby się nie zakopać. Więc muszę czekać. Chyba ten kawałek sobie odpuszczę na później. Nie wiem, coś później posieję. Eee, no bo jak będę musiał czekać eee, tutaj na cud, no to się nie doczekam. I na dodatek tu jest nie, nieopryskane w tym miejscu. To jest kolejnym utrudnieniem, bo jak widać to wszystko rośnie. To wszystko będzie się yy, no, bryliło, będą się takie robiły kępy.
Ech. Tam jest opryskane, w tamtą stronę, ale no mówię, już tutaj uciekałem, to było bardzo, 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 to było bardzo źle w ogóle cokolwiek działać. Poczekam może jeszcze chwilę i może jeszcze raz tu wjadę z opryskiwaczem, bo zobaczcie, tutaj dookoła jest opryskane. Raz w koło przeszedłem i jest tutaj osiemnaście metrów wypryskane, a już tutaj na środku nie jest. Eee, teraz będę miał problem w ogóle też, żeby tu wjechać, a nie będę po jednym pasku jeździł i pryskał. Chciałbym to już resztę dopryskać, a wiem, że nie da rady się stąd wyślizgać. Tam, jak będę próbował, no to się zapadnę. No ja znam to pole i ono jest dosyć specyficzne i wiem, że jeżeli przyjechałbym tutaj dzisiaj, czy nawet jutro z opryskiwaczem, to na pewno nie przyjechałbym już tutaj. To już byłby mój koniec. Koniec mojej podróży z opryskiwaczem. I chciałbym to zgłęboszować, ale jak ja mam to zgłęboszować, jak nawet na pusto traktorem nie przyjadę. Może będę próbował jakoś sposobem, no, no jakoś muszę sobie poradzić. I można sobie planować, a, a wychodzi jak zwykle przeklęte pole, <laughs> że tak powiem. No zobaczcie, tutaj jest pięknie, tutaj jeżeli chodzi o, o chwasty, to są ładnie spalone. A że słomy zostało, no to, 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 to już nic, nie, nic się nie zrobi. Chwasty są wypalone. Trzeba by tu było rów wyczyścić, te drzewa powycinać. Nie wiem, drena, drenaż zrobić na tym polu. Ale to są bardzo duże koszty. Ale ten rów jakby wyczyścić, to jego trzeba by było tam dalej czyścić, bo to co to da, jakby tutaj wyczyścił. Dużo, pro, dużo pracy przy tym polu jeszcze jest. W tym roku sobie w ogóle odpuściliśmy yy, wycinkę drzew. Właśnie tam wycinaliśmy drzewa, mieliśmy tam pole robić. Ale jakoś w tym roku się nie złożyło, nawet tu nie przyjechaliśmy. A więc podsumowując, jestem skazany na to, żeby samemu to posprzątać, co jest właśnie najmniejszym moim problemem. Ale większy problem to jest tu uprawić. Myślę, że tutaj jeszcze da radę zaorać. Nie będzie z tym większego problemu.
Może by tutaj głęboszem przyjechał. Ale głębosz tu się będzie zapychał. Bardzo się będzie zapychał, będzie to ciągnęło. A czego tu niedopryskany pasek taki? Zezowaty operator pewnie. No i tak sobie właśnie dumam. Czy przygłęboszować, czy tutaj talerzóweczką. Dobrze, jestem na drugim polu. To jest takie małe pole z siedemdziesiąt arów. Ale też ma ten sam problem co tamto. No, no jak widać, woda stoi. I tak, ja tutaj yy, w zeszłym roku no, nawiozłem trochę ziemi. Trochę mi tacy ludzie tutaj na, nawieźli, zresztą trochę mnie wycyckali. Bardzo nieładnie z ich strony. E, <laughs> może o tym wspominałem wcześniej, ale jeżeli nie, to powiem. E, tutaj robili drogę, w zasadzie to pobocze robili, zbierali e, darninę. No i ja poprosiłem, czy by mi nie przywozi, nie, nie przywieźli. Zapytałem się, czy by mi nie przywozili na pole. Oni się zgodzili, ustaliliśmy cenę. Tyle i tyle. Za ciężarówkę. No i nie dopilnowałem ich, oni mi kurde po pół ciężarówki wozili. Jakaś tam taka spina wyszła z tym kolesiem. Wkurwiłem się niemiłosiernie, bo ciężarówka to ciężarówka, a nie pół ciężarówki. I no i trochę mniej zapłaciłem niż, niż tam miało być, ale wraz za dużo, bo powinienem połowę tego zapłacić, co, co się umawialiśmy. Ale mimo wszystko, no, yy, słabo postąpili. No, gęsi same ode mnie uciekają. No i tak, tutaj, tu, tutaj było takie wielkie bajoro. Jedno wielkie bajoro. I dalej jest, jak widać. Tylko tyle, <laughs> że nie stoję na wodzie. Dostał ochrzan za to, że po tym szambie łaził, teraz mi w samochodzie śmierdzi. Pilnuj się, już nie chodzisz po, ba po, po bagnach, co? Czaki? No. A? Jak się ochrzani trochę, gagatka, to się słucha czasami. No. E, ogólnie tutaj stała woda, nie? Teraz jest błoto. E, I tak Myślę, jakby temu zaradzić tutaj, żeby to tak nie było, żeby tu można było normalnie przejechać. Czy jeszcze dolać, <laughs> czy jeszcze tutaj nawieść ziemi, czy, czy nie wiem co, no bo może tutaj drapnę agregatem parę razy, parę razy, parę razy i, i to przeschnie. Słońce wyjdzie, to to przeschnie. Trochę będzie z tym męki i tak nie wiem, co tu posiać. No czy też owies, czy nie. No kwalifikat jest zamówiony, ale jeżeli tu nie wjadę, no to co? No to nie będę siał. Może by to tak zrobić, że, że tu głęboszem pociągnąć. Że tu normalnie głęboszem pociągnąć, żeby to, to wsiąkło. Odtąd zaczynać. O, tutaj, tutaj coś tam e, robiłem. Chyba, chyba pryskałem, nie? I dojechałem dotąd i zobaczyłem, że mi się przód zapada. Wycofałem się. No bo to bez sensu, widzicie, no za, za, zakopię się znowu i co? Mam dzwonić po ludzi, żeby mnie wyciągali. Taka to polityka. I właśnie to są takie dwa najgorsze pola, które są podmokłe i ciężko z nimi cokolwiek e, zrobić. E, miałem w zeszłym roku mieć tutaj łubin, ale no nie dało się tu później wjechać. To tak zaczęło padać. Ta ziemia samo co przyjechała, ja ją trochę rozwoziłem i też miałem z tym problemy. I siedziałem tutaj, zresztą macie to też na nagraniu, Grzesiek mnie wyciągał z gry o plon. Ten sam Grzesiek. Tu by się jeszcze przydało trochę, trochę wyżej nasypać. No nie wiem, tu ze czterdzieści ciężarówek ziemi by się przydało. Tak naprawdę. No ale będziemy coś tutaj działać. Jest co roku coraz lepiej. No. Nie jest to idealnie, ale jakieś tam postępy są minimalne. Jak były takie bardziej suche lata, to tutaj też tak ledwo co ledwo orka mi szła. Ale orałem, a teraz to myślę, że tutaj samym ciągnikiem siądę. Jakbym, jakbym teraz pojechał po traktor, to mógłbym tędy nie przyjechać. Z pustym rozsiewaczem do nawozów. No i to by było na razie na tyle. Jutro wracam, wracam do roboty.
Potrzeba coś robić. Trzy dni zmarnowane praktycznie na takie przeziębienie, anginę. Nie wiem, trochę, trochę mnie zmogło. A też na, na siłę jakbym, jakbym robił, to, to mógłbym się jeszcze bardziej załatwić, a ja wolę tam dwa trzy dni sobie yy, dać na wstrzymanie i później normalnie funkcjonować, niż sobie jeszcze bardziej zaszkodzić. O, i tutaj jest takie miejsce, kurde, paskudne. Ale, no mówię, wezmę tutaj coś grzebne, może ta woda po, po, powsiąka. No może źle zrobiłem, bo powinienem, zanim y, tamtą ziemię nawiozłem, y, może powinienem najpierw głęboszem pociągnąć tam, zanim tą ziemię tam zacząłem wozić. Ale głębosza nie miałem wtedy. Trzeba było gdzieś tam pożyczyć. No, zawsze cztery litery z tyłu. Chodź, wsiadaj. Chodź. No, to by było na tyle. Dzisiaj taki vlog bardziej opowiadający. Także dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się do następnego i cześć. Aha, a vloga z piątku i z soboty będziecie mieli yy, później. Właśnie to nie będzie chronologicznie, także tyle. Na razie.